W procesji wejścia serdecznie witamy wszystkie delegacje, które przybyły na dzisiejszą uroczystość. Witamy serdecznie żołnierzy Wojska Polskiego, poczty sztandarowe. Na początku procesji także idą starości tegorocznych dożynek. Państwo Mariola i Walenty Przybyłowie z Brzezia, którzy niosą bochen chleba. Witamy także delegacje, które niosą wieńce dożynkowe. Są przedstawiciele parafii Świętego Marcina w Starym Gostyniu, Koła Gospodyń Wiejskich z Chwałkowa, wieniec dożynkowy gminy Piaski, przedstawiciele parafii ze Strzelec Wielkich, wieniec dożynkowy także z Koła Gospodyń Wiejskich Głuchów, kolejny wieniec z gminy Pępowo. Witamy także przedstawicieli naszej filipińskiej parafii z Błażejewa, którzy także przybyli z wieńcem dożynkowym. Także koło gospodyń z Zalesia. Kolejny wieniec i delegacja z gminy Krobia. Witamy także delegację z wieńcem gminy Gostyń, a także wieniec, który niosą parafianie świętogórscy, którzy na co dzień gromadzą się w naszej świętogórskiej bazylice, by nasze modlitwy kierować przed.
Aby nikomu nie zabrakło chleba powszedniego i Twojego słowa, które daje życie wieczne. Niech nikt nie chodzi głodny chleba i pozbawiony nadziei zbawienia. Spraw też, abyśmy za przykładem Najświętszej Maryi Panny, która słuchała Twojego słowa i strzegła go owocnie w swoim sercu, przynosili plon stokrotny przez naszą wytrwałość w pełnieniu Twojej woli.
A gdy będziemy schodzić z tego świata, niech nas, niosących pełne naręcza dobrych czynów, przedstawia Tobie Najświętsza Dziewica w niebo wzięta, najdoskonalszy owoc tej ziemi, abyśmy zasłużyli na przyjęcie do Twojego domu w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Przynieśliśmy plon Jezusowi w dom, Jezusowi w dom. Naszym pierwszym gospodarzem, naszym pierwszym gospodarzem jest sam Chrystus Pan. Naszym pierwszym gospodarzem, naszym pierwszym gospodarzem jest sam Chrystus Pan. Matka Najświętsza, nam gospodynią, nam gospodynią, wspomaga nas w trudnych chwilach, wspomaga nas w trudnych chwilach, jest nam mistrzynią. Wspomaga nas w trudnych chwilach, wspomaga nas w trudnych chwilach, jest nam mistrzynią. Któż byłby trud, gdyby Boży cud, gdyby Boży cud nie kierował naszą ręką, kiedy życie jest udręką, plon niesiemy plon, Bożym dziełem On. Nie kierował naszą ręką, kiedy życie jest udręką, plon niesiemy plon, Bożym dziełem On. Dobry Złą, każdą z ludzkich dróg, każdą z ludzkich dróg, sam obsiewa hojną dłonią, gdzie zbożnie głosy się kłonią, on staranie ma i potrzeby zna. Sam obsiewa hojną dłonią, gdzie zbożnie głosy się kłonią, on staranie ma i potrzeby zna.